W dzisiejszym odcinku razem z ekipą Komputronik Gaming złożymy i skastomujemy jedyny w Polsce limitowany zestaw komputerowy, który powstał w kolaboracji ASUS ROG i anime Evangelion. Oglądajcie od początku do końca. Cześć siemaneczko, witamy Was bardzo serdecznie w bardzo wyjątkowym odcinku, ponieważ dzisiaj specjalnie do mnie przyjechało wielkie miasto Poznań, Komputronik, jest ze mną Piotr, jest ze mną Wojti i dzisiaj będziemy robili wyjątkowy, customowy komputer, mimo tego, że już jest customowany, ponieważ partnerem dzisiejszego odcinka jest Asus, który ma bardzo wyjątkowy sprzęt, tak jak tutaj widzicie, za niedługo zrobimy unboxing i również Intel. Dlatego jesteście panowie gotowi? Powiedz mi, Piotrek, co wniesiesz tutaj, bo Wojti wiem, ale co wniesiesz tutaj?
Powiedz mi tak, czy... Nie zadawaj tego pytania, bo wiesz, że niezbyt wiele i nie wiem, co ci powiedzieć.
Wniósł sprzęt.
Będę... Dobry humor, atmosferę, te klocki, które tutaj podtrzymują to biurko.
Okej.
Wiele rzeczy wniosłem już, więc nie dopytuj, nie dopytuj.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Chciałeś zapytać, czy przedwcześniej zadać pytanie, czy jesteśmy gotowi. A ja ci odpowiem tak, czy można być na coś takiego gotowym?
Myślę, że nie. Wiele może nas zaskoczyć, ale od tego jest właśnie Wojti, że jak zepsujemy coś z tego sprzętu, to on to naprawi. Ma ze sobą wszystko, co może zlutować, posklejać, więc myślę, że odcinek będzie całkiem ciekawy. Więc Wojti, ty mam nadzieję, że też już jesteś gotowy.
No liczę na was.
No a może byś widzom powiedział, z czego to w ogóle jest? Z jakiego serialu, anime, czy coś?
No ja chciałem właśnie, czekałem na to, aż zwrócisz na to uwagę, bo jakby ja nie wiedziałem, czy ty wiesz o tym.
No i pytałeś, co ja wniosę. Ja wnoszę takie dopełniające pytanie.
Słuchajcie, bardzo dobrze, słuchajcie.
To jest podpisane, seria ROG.
Nie, nie, nie serial. Rok. Wojti się nie przygotował jednak. Wie tylko, że musi to wszystko działać później. Moi drodzy, to jest bardzo limitowana seria sprzętu w połączeniu Asusa razem z anime Evangelion. Czyli zresztą sami zobaczycie, w jakiej to będzie kolorystyce.
Neon Genesis.
Evangelion Genesis? Powinienem tak to powiedzieć?
No, wypada, ale nie trzeba.
Jeżeli przy twoim poziomie ignorancji to <laughs> jeden pies.
Ignorancji. O. Byłeś wystarczająco blisko, kontynuuj.
Przepraszam, ktoś tu przejmuje mój kanał z tego, co widzę. Zaraz tutaj jakby... Pamiętajcie, że jesteście 6 godzin za... Zaczynajmy. Proszę, pokażcie widzom, jak wygląda ta
Piękne.
Tada!
obudowa.
Tak wygląda obudowa. Wojti, jest to dokładnie model.
Asus ROG Strix Helios GX601 w wersji EVA, czyli od Evangelion, właśnie wersja zmodyfikowana, kustomizowana pod serial Neon Genesis Evangelion.
Dokładnie tak, czyli obudowa, która jest też w klasycznej wersji, a ta została specjalnie, dedykowanie zrobiona pod to anime.
Stylizowana pod Evo One, czyli jednego z tych mechów używanych w serialu przez głównego bohatera tak naprawdę.
Wojti wspominał, że ten element to nie jest przypadkowy element, to jest...
To jest pole Absolute Terror Field, czyli pole ochronne, które mechy roztaczają i również potwory, z którymi mechy walczą. Nie wiem, w środku może coś się uda jeszcze upiększyć, jest trochę elementów do upiększenia.
No jest. Możemy coś zrobić, może ten numerek, chociaż troszeczkę przykryją pewnie rzeczy. Płyta główna.
Nie, no tutaj na pewno nie. Tutaj myślę raczej o tej przestrzeni.
Ale tutaj na przykład możemy tutaj to zrobić. O, tak.
Tutaj te elementy, tu będzie wszystko cały czas czarne i to można upiększyć, ewentualnie coś z tymi wentylatorami mogę ci wykręcić i te wentylatory byś sobie też upiększył.
No to ja myślę, że tak powinniśmy to zrobić, ale jestem ciekawy tak naprawdę reszty jeszcze. Więc zobaczmy.
Z serii Evangelion do komputera wlatuje zasilacz ROG Thor 1000W Platinum 2, edycja Evangelion. Płyta główna to ROG Maximus Z690 Hero, edycja Evangelion. Do tego nietypowe chłodzenie wodne z wyświetlaczem ROG Ryujin 2 360 ARGB, również w edycji Evangelion. No i nie mogło zabraknąć pięknej karty graficznej ROG Strix GeForce RTX 3080 12 GB GDDR6X OC EVA Edition. Oczywiście seria ASUS ROG i Evangelion jest o wiele większa. Limitowane produkty to też monitor, myszka, a nawet klawiatura. Do wszystkich produktów wrzucam Wam linki w opisie, a także na moje tajne hasło, które znajduje się w opisie. Otrzymacie 200 zł zniżki na zakup płyty głównej z limitowanej serii. Oferta ograniczona czasowo. Obczajcie sobie, jak wygląda cały komplet w linku w opisie. Panowie, mamy wszystko rozpakowane. Jak myślicie, co z tego będzie?
Znając nas, to nic.
No ja powiem wam, że jak zobaczyłem te części, to też jestem trochę zaskoczony, co możemy tu jeszcze domalować i skustomować, ale Piotrku, czy mógłbym cię poprosić?
Jest taka nadzieja i taki pomysł, że coś jeszcze da się tu wdrożyć. I tak, widzę, że farbki przygotowałeś.
Tak, ale to są fałbki.
No ale to nie są farbki, to są farbki.
To są fałbki, to są fałbki UV, które są dzięki po prostu LEDom UV będą świeciły, o tak. I nie bez powodu są kolory fioletowy i zielony. Dlaczego, Wojty, jest fioletowy i zielony?
No to są kolory maszyny Evo One, czyli tej maszyny, którą przemieszcza się główny bohater właśnie tego Evangelion, cały ten motyw tutaj nawiązujący.
Dobrze, że jesteś fanem serialu.
A tutaj druga rzecz, bo jeżeli ktoś widział z Was, to kable są tu czarno-czerwone, a my zmienimy trochę ich kolory i też nawiążemy do głównego motywu.
Czyli będzie zielony.
Będzie zielony.
<laughs> Czyli będzie zielony?
<laughs> I jeszcze fioletowy.
Tak. Dokładnie tak. W takich kolorach właśnie <laughs> powstaną okablowanie.
Czarny też będzie. Mega by ułatwiło, jakbyśmy nie byli daltonistami. Będzie to na pewno ciekawy projekt, ale też sposobność, żeby dowiedzieć się, jak takie rzeczy się robi. Jak taki oplot w kablach na przykład sobie skustomować i zrobić po swojemu.
Dokładnie. Bo każdy może to zrobić i nie jest to wcale drogie i dlatego w dzisiejszym odcinku też to pokażemy. Tak, bierzemy się za obudowę. Mniej więcej wiemy, co chcemy już pomalować. Wojti tutaj wykręca piwnicę, którą będę malował właśnie na dwa kolory farbami UV i one powinny nam ładnie świecić. No nie wiem, tu chyba więcej elementów nie będziemy montować.
No całkiem wywalimy, bo po co to komu trochę przeszkadza.
No wydaje mi się, że tak. Na HDD to już chyba nie ma sensu. A i Wojti za chwilę przechodzi do montowania tego wszystkiego sprzętu. No i oczywiście Piotrek już tutaj jakby
Nadzoruję pracę, żeby wszystko było wykonywane zgodnie ze sztuką i sumiennie.
Tak, i po prostu Piotrek robi tak, żeby była miła atmosfera.
Atmosfericz, tak zwany. Najważniejsza część zespołu. Bez atmosfery nigdy nic nie wychodzi dobrze.
Ale to, co mogłem, to wykręciłem. Piwnicę, dodatkowy jeszcze element, ten jeden wybraliśmy do tego. To jednak pomaluję jeszcze raz, tak żeby świeciło. No i co? No i zobaczymy. Z obudowy to będzie raczej tyle. No dobra, tworzymy całego kompa Evangeliona, ale robimy tam jedną modyfikację, którą chciałbym Wam pokazać troszeczkę bliżej, w jaki sposób można ją zrobić. A mianowicie zmiana oplotu kabli od zasilacza, czyli żeby z takiego czarnego, zwykłego kabla można było zrobić swój indywidualny, w tym przypadku akurat zielono-fioletowy kabel. Ja użyję akurat w tym mini poradniku innych kolorów, ale zobaczycie, w jaki sposób Wy możecie zrobić to w bardzo prosty, prosto, łatwo i przyjemnie. Aby w ładny sposób to zrobić, ja mam tak, oploty z firmy Alpha Cool. Tutaj, tak jak mówiłem, zrobimy sobie w czerwonym i białym kolorze. No taki powiedzmy miks. Dodatkowo mam jeszcze takie pierścienie. Nie wiem dokładnie, jak profesjonalnie to się nazywa, ale to są pierścienie trzymające kable, które ładnie będą również wyglądały. Mam także czerwone, więc powinny się fajnie wybić. I do tego jeszcze taki specjalny zestaw narzędzi, które są potrzebne do rozszczepienia, rozdzielenia oryginalnych kabli od tych końcówek. Więc zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. W takim zestawie mamy cztery różne kluczyki i taką specjalną nasadkę. Ja akurat do tego rodzaju kabli używam takiego wzoru, a w środku mamy także instrukcję, gdzie możemy zobaczyć, jaki kluczyk jest do jakiego kabelka. I mamy wszystko, jak możemy to po prostu zrobić. Zgodnie z instrukcją bierzemy kluczyk, wsadzamy do środka po zewnętrznej części, dociskamy i z drugiej strony wyciągamy naszą końcówkę, aż się trochę kamera zatrzęsła. Następnie na nasz kabelek zakładamy ten metalowy koniuszek, końcuszek, taką rureczkę. W taki oto sposób. I już mamy gotowy kabel do oplotu. I teraz nawlekamy nasz oplot na nasz kabel. No dobra, ale jak teraz obrobić ładnie taki kabel? No bo wiadomo, on tutaj będzie się ruszał, jak będziemy chcieli wsadzić w ten plastik, to no troszeczkę ten oplot nam się cofnie. Ważne, abyśmy mieli takie rurki termokurczliwe, które nakładamy sobie delikatnie na nasz kabelek. Staramy się go tak wyrównać do pierwszego uchwytu, który tutaj jest. Mniej więcej w taki oto sposób. Mam nadzieję, że w miarę będzie to dobrze widać na filmie, na przybliżeniu. I teraz to, co robimy, na przykład przypalamy zapalniczką, ale tylko na brzegu. Opalamy sobie delikatnie dookoła.
Dosyć mocno, nawet tak niestandardowo, bo powinniśmy tą rurkę tylko delikatnie przypalać, a tutaj musimy troszeczkę potraktować to ciepłem, ze względu na to, że w środku oplot zacznie nam się topić. I teraz ściągamy tą naszą rurkę. O tak. I teraz zobaczcie to, co się wydarzyło. Nasz oplot bardzo dobrze się trzyma, dzięki czemu ładnie będzie wyglądał w samym plastiku. Zresztą zobaczcie sami, wkładam go, trzyma się. I zobaczcie, że bardzo fajnie wygląda. Kwestia, że tutaj te troszeczkę włoski można obciąć, przyciąć, żeby aż tak nie wystawały, ale pełen oplot wchodzi tutaj do naszej kostki. Ja dla przykładu wrzucę jeszcze jeden biały, a resztę już dokończymy na zielonym i fioletowym, co zobaczycie w kompie Ewangeliona. I tak jak możecie zobaczyć, dwa kabelki są już na swoim miejscu. Ja jestem trochę w nieostrości, ale chciałem Wam pokazać, że są tutaj jeszcze te takie metalowe obrączki, które trzymają te kable, tak żeby one ładnie się układały i je oczywiście pamiętajcie, żeby wkładać przed zapięciem. Tutaj oczywiście nic się nie stanie, można to rozpiąć i je włożyć później, ale im szybciej, tym mniej czasu później stracicie na resztę. I w taki właśnie sposób samemu można wykonać oploty na kable w kompie, które będą wyglądały naprawdę kozacko. Jesteśmy po kilku godzinach. Zobaczcie, niektórzy czym się zajmują. No proszę, pokaż, czym się zajmowałeś.
Muchę sobie.
Tak, lata za muchami, a my z Wojtim bardzo ciężko jakby tutaj pracujemy. Wojti już kilka godzin macha kable, które widzieliście, jak można po prostu zrobić samemu.
Bez rezultatu.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli ktoś oglądał Breaking Bad, to wie, jak ważne jest to, żeby zabić muchę tam, gdzie się pracuje.
Tak.
Był cały odcinek o tym. Hello!
Nie wiem, ale wiem, że ja teraz muszę brać się za naklejki, za szablony, które trafią na elementy, ale mam troszeczkę problem z podkładem, bo on odpada. Zobaczcie, kto tu tutaj siedzi. Kto się wziął w końcu za robotę.
W oślej ławce za klarem.
Co tutaj się dzieje? Kto tutaj kabelki ciśnie?
Słuchaj, to miejsce ma swoją nazwę i to się nazywa Karny Jerzyk.
Tak? A do kompa finalnie wleciał procesor 12 generacji Intel Core i7 12700K. Wojciech, powiedz, co tutaj teraz będziemy robić?
Będziemy montować to oto.
Wielki telewizor.
Wielki telewizor na wielki procesor.
Kilka rzeczy już na kolor zielony mam pomalowany. Jeden element tutaj, kilka tutaj, reszta jest gdzieś rozłożonych po studiu, ale teraz przejdziemy do obudowy. Tak jak widzicie, jest to jeszcze troszeczkę miejsca i żadne części nie zasłonią tego miejsca obudowy, więc ja wrzucę dwa elementy właśnie związane z Ewangelionem, które również będą podświetlane UV. Jeszcze wtrącę, że odcinek, który teraz oglądacie, jest pierwszym z serii moderskiej materiałów, które szykujemy razem we współpracy z Intelem. Dlatego subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Nareszcie nastał etap montowania. Wojti już tutaj montuje. Ja umieściłem tutaj te dwa napisy, które widzicie, dwa elementy. Jak tam, Wojti, montowanie idzie?
No, przykręciłem wszystkie śrubki, przykręciłeś chłodzenie i teraz będę kabelki podpinał, też najprzyjemniejsza rzecz. Niestety jeszcze nie są skończone nasze kabelki kolorowe, więc nie mamy podpiętego zasilania, będzie trzeba się z tym troszkę pomęczyć później.
Po dwóch dniach pracy twórczej nad limitowanym komputerem ASUS ROG w kolaboracji z Ewangelionem możemy Wam przedstawić gotowy projekt. Dołożyliśmy kilka customowych elementów w środku obudowy wykonanych specjalnymi farbami UV oraz wymieniliśmy oploty kabli, co zajęło nam w sumie najwięcej czasu. Ale teraz wszystko do siebie pasuje. Cały komputer jeszcze przed naszymi modyfikacjami wyglądał fenomenalnie, a wszystkie linki do sprzętu wrzucam Wam w komentarzu. Chłopaki niestety musieli się teleportować do siebie, ale już niebawem zobaczycie u nich drugą część z naszych zmagań. Zostaw suba z dzwonem, łapkę w górę i daj znać w komentarzu, co sądzisz o całym zestawie. Dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału. Na razie, trzymajcie się, cześć!